Siemka, widzowie. Gramy Fortnite'a. Ogólnie dziękuję, że się ostatni odcinek bardzo dobrze przyjął. Mam nadzieję, że będziecie mnie nadal wspierać. Dziękuję, widzowie. A to, że tak dobrze przyjęliście tamten film. I co? Ogólnie nie wiem, czy ktoś myślał, oglądając poprzedni film, czy patrząc po tytule. Gram ostatnio dużo w Hollow Knighta. I jest jeden problem. Mógłbym go nagrywać, tylko bym musiał się chyba wyposażyć go na kompie, bo gram w niego aktualnie na konsoli. Więc ten. Rozumiecie. Osoby, które je to interesowały, to zrozumią. A teraz przechodzimy do Fortnite'a. Gramy. No, mam nadzieję, że nie będę miał skill issue jak zawsze. <laughs> Więc patrzymy. Koleżko. Dobra. Dawaj tego biga. Dobra, to bijemy double. Bijemy double. Chłop wie! Leży, bro. Bro, weź poćwicz. Co to jest? What the hell? Kusza Hawkins. Nie będę mówić, z czym to się mi kojarzy. Bo nie wiem, czy mogę to powiedzieć. <laughs> Kto wie, ten wie. Leży. Ale jestem goatem.
Nie wiem, czy na late game przyda się rod. I sobie wezmę ten. Kto wie, ten wie, z czym się kojarzy nazwa tej miejscówki. Bo ale tego chyba nie ma być. <laughs> Ile to bije? No, bro! Bro. Bro. Bro! Bro! Chodź, broski! Chodź tutaj. Jak ty żyjesz? Dawaj chwila. No, bro. No! Ej, mam pytanie, czemu ja się uleczyłem, a jeszcze jest animacja wstawania? What the hell? Oh my god. A to, bro, ty nie wiesz, że ty masz broń na początku? Bro. Ja cię widzę. Bro, bro. A bo on ma mityczne. No on ma mityczne. Gramy jeszcze jedną gierkę. Dymy, dymy, dymy. Bro, dymy, dymy, dymy. Zadymione. Leży.
Leży. Git. O, bro. <laughs> Ale będzie napierdzielanka. What the is that? Bro. No bro. Dobra, lepiej już. O Boże, ale mi przykro! Yo, bro! Zrobiłem to! Zrobiłem wina, więc nice. I kusi mnie, żeby powiedzieć coś niemoralnego, ale się powstrzymam. Więc co, widzowie? Ja idę teraz ten filmik zmontować, wrzucić na kanał. No i co? Idziemy grać w Hollow Knighta.